Cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym się podzielić z Wami pewną informacją, ponieważ wiecie, że teraz zajmuję się, jakby to powiedzieć, szukaniem osób zaginionych. W większości taką sprawą jak sprawa Iwony Wieczorek. I chciałbym opowiedzieć Wam pokrótce, ale za to bardzo szybko streścić historię mojego życia. Słuchajcie, tak jak mówiłem kiedyś wcześniej w którymś tam filmie, no w wieku dziesięciu jedenastu lat spotkała mnie pewna, pewna przykra sytuacja życiowa. Rozchorowałem się bardzo poważnie i miało to wpływ, miało to wpływ, że tak powiem, na moją głowę. To nie znaczy, że jestem <laughs> chory psychicznie, tylko po prostu na przepływ moich fal mózgowych, ponieważ w tam, już w tamtym czasie e, zrobiono mi pierwsze E E G właśnie fal mózgowych, które było zaskakujące. Moja głowa wręcz wtedy, w wieku jedenastu dwunastu lat, mój umysł pracował jak pięć komputerów naraz.